Gość dwójki.
A gościem dwójki jest dziś profesor Jarosław Gajewski. Bardzo miło mi pana profesora gościć w dwójce.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Dyrektor Teatru Klasyki Polskiej i przede wszystkim o repertuarze na nowy sezon będziemy dziś rozmawiać, bo to będzie repertuar witkacowski. Jak podkreślałam już dziś kilkukrotnie, w związku z 85. rocznicą jego tragicznej śmierci, prawda?
Zgadza się. Rozpoczęliśmy wczoraj w Instytucie Teatralnym czytaniem aktorskim Mątwy sezon Witkacego. Ten sezon zaczyna się 85. rocznicą śmierci Witkacego, ale w środku sezonu 24 lutego roku 2025 będzie 140. rocznica jego urodzin. I tu chcielibyśmy skoncentrować nasze witkacowskie celebracje, jeśli tak można powiedzieć, celebracje wokół skarbu kultury polskiej, jak to nazwał Witkacego pan doktor Jarosław Cymerman, dyrektor Instytutu Teatralnego. I jest to, jak państwo wiecie i jak jednak trzeba wam przypominać, wielka postać polskiej kultury, filozof, autor bardzo oryginalnej pracy Pojęcia i twierdzenia implikowane przez pojęcie istnienia. Autor blisko 40 dramatów, z których kilka co jakiś czas jest przypominanych przez polskie teatry. Ostatnio mieliśmy premierę Matki w Ateneum ze znakomitą Agatą Kuleszą w roli tytułowej. Wczoraj odczytaliśmy Mątwę.
No właśnie to zaskakujący wybór na początek, bo to nie jest jak w Małym Dworku na przykład, czy Matka, ten jeden z czołowych, najczęściej prezentowanych dramatów Witkacego.
Tak, Mątwa jest pięknym dramatem. Już w 1933 roku Tadeusz Kantor w Teatrze Cricot 2 prezentował ten utwór szerokiej publiczności. Grali tam studenci Akademii Sztuk Pięknych i adepci medycyny, bowiem cała sztuka była prezentowana jako prezentacja takich ludzi bardzo ciężko chorych na bardzo różne choroby. I każda postać prezentowała szczególną postać choroby, tak można powiedzieć, szczególną chorobę. Nie jest to najczęściej grany utwór, natomiast jest to jedyny, który kończy się w dużym cudzysłowie happy endem, który nie kończy się katastrofą i taką bezdenną melancholią, która cechuje utwory Witkacego, który cechuje puenty utworów Witkacego. Ta, wydaje się, jest takim przełomem ku twórczości. Zaczyna się od głębokiej depresji artysty i cała sztuka dzieje się jak gdyby w głowie artysty, w jego duszy. Dokonuje się jakaś psychomachia, która kończy się jakimś twórczym przełomem, na koniec której główny bohater, poseł Paweł Bezdeka, notabene nazwisko mówiące, Krzyczy wszystko na nowo, na nowo, tak jakby mówił, damy radę, przejdziemy wszystko. Po drodze dzieją się straszne rzeczy, dokonuje się zabójstwo Hyrkana IV, władcy Prapersji, tak można powiedzieć, jakiejś mitycznej Hyrkanii, która jest zdaniem jego władcy sztucznym królestwem, ale tylko w takim da się prawdziwie wyżywać, tylko w takim da się prawdziwie upajać władzą. Sztuka jest bardzo interesująca i mamy nadzieję, że po tym czytaniu aktorskim odbędzie się szereg prób, które skończą się premierą pod koniec listopada w Teatrze Klasyki Polskiej.
Właśnie miałam o to zapytać. To było czytanie w reżyserii Tomasza Manna. Myślę, że słuchaczom Polskiego Radia doskonale znanego jako znakomity reżyser i też autor słuchowisk radiowych. Czy tutaj jakaś szczególna jego wrażliwość, czy jego relacja z tym tekstem dała się zauważyć?
Bez wątpienia trzeba powiedzieć, że Tomasz Mann jest autorem pracy magisterskiej pisanej u pana profesora Janusza Deglera. Pracy magisterskiej pisanej oczywiście wiele lat temu, ponad ćwierć wieku na Uniwersytecie Wrocławskim, na temat Mątwy właśnie.
No tak.
Ja poznałem tę pracę pod koniec lat 90. ubiegłego wieku i stąd datuje się nasza artystyczna i intelektualna, jeśli tak można powiedzieć, relacja z Tomaszem Mannem. Tomaszem Mannem, autorem słuchowisk i wielu sztuk teatralnych, a co najważniejsze dla ostatnich czasów, autorem szczególnej konwencji teatralnej, która się nazywa Audioteatr. W Zamku Ujazdowskim on prezentował cykl swoich dramatów w tej formie. Właśnie w tej formie będziemy Państwu prezentować Mątwę Stanisława Ignacego Witkiewicza, którą wczoraj czytaliśmy dla wypełnionej po brzegi sali Instytutu Teatralnego.
Ale właśnie wróćmy do Witkacego, ponieważ po performatywnym czytaniu odbyła się też debata Witkacy, klasyk współczesności i tutaj jakby jedną z tez było to, że po pierwsze Witkacy jest niedoceniony przez współczesnych, przez sobie współczesnych był niedoceniony, a przez współczesność nobilitowany. Rzeczywiście ma pan takie poczucie, że my dziś umiemy czytać Witkacego. Jakie były wnioski z tej debaty?
Na pewno nie powiedziałbym, że umiemy dziś czytać Witkacego. Jest autorem trudnym i wymagającym. I biada mi, gdybyśmy brali się wyłącznie, biada nam w ogóle, środowisku teatralnego, gdybyśmy brali się wyłącznie rzeczy łatwe, oczywiste. Debata odbyła się pod tytułem Witkacy, klasyk współczesności. Jak to trafnie zauważył dr Antoni Winch, jeden z uczestników debaty, Witkacy jest klasykiem, dlatego że poruszył wszystkie najważniejsze tematy dla sztuki teatralnej i nie tylko teatralnej w ogóle. Mówi o konieczności budowania metafizyki przy pomocy sztuki, otwierania okien na metafizykę i co najważniejsze, poszukiwania, uwaga, bezwzględnej prawdy.
Ta koncepcja prawdy, te koncepcje prawdy, w których żyjemy, one są wielce niedoskonałe. One głównie są przyczyną zakłamywania się nawzajem. Tymczasem sztuka, twierdzi Witkacy, może nam objawiać bezwzględną prawdę. Na pewno jest sposobem poszukiwania bezwzględnej prawdy. Co to znaczy? No, znaczy to, że jest jakaś największa prawda, do której sztuka ma dostęp. W debacie brali udział jeszcze oprócz pana dyrektora Cymermana i to samego Tomasza Manna, bardzo aktywny udział widzowie, wśród których byli członkowie Rady Społecznej, Rady Naukowej Teatru Klasyki Polskiej z panią profesor Ewą Hoffman-Piotrowską na czele, ale był także wśród widzów pan profesor Wiesław Rzońca, autor nadzwyczajnego studium porównawczego, a w zasadzie takiej próby komparatystyki dekonstrukcyjnej, jak brzmi podtytuł książki Witkacy a Norwid. Pan profesor Wiesław Rzońca. On właśnie pierwszy zestawił te postaci Norwida i Witkacego jako postaci, powiedziałbym, ikoniczne dla naszej kultury. Postaci, które niewiele ze sobą mają wspólnego, ale ich zaangażowanie w sztukę, ich stosunek do sztuki jako do sfery funkcjonowania rozwiązującej pewne problemy istnienia w ogóle jest wyjątkowy w naszej kulturze.
Poza tym obydwaj wyprzedzali intelektualnie swoje czasy, czy bardzo trzymali rękę na pulsie nowoczesności i byli przez sobie współczesnych właśnie nie do końca doczytani, dorozumiani, a dla nas cały czas pozostają pewną kopalnią nowych wątków. Ale ja chciałam jeszcze właśnie o jeden z wątków twórczości Witkacego zapytać, o ten indywidualizm, o to rozbuchane ego, które drążymy. Myślę, że tutaj będą Państwo eksplorować ten wątek w spektaklu, który dziś ma swoją premierę o godzinie 19, również w Instytucie Teatralnym, spektakl Niemyte dusze, narkotyki w reżyserii Anny Kękuś. To jest w ogóle monodram Sebastiana Fabijańskiego.
Tak, bardzo interesującego artysty, który właśnie w tej chwili przebudowuje swój wizerunek artystyczny i który robi to bardzo skutecznie. W tym przedstawieniu, wydaje mi się, osiąga bardzo dobre oddziaływanie i serdecznie już Państwa zapraszam na ten spektakl, ale koniecznie muszę opowiedzieć o indywidualizmie Witkacego jako o części jego twórczości, o części postawy wobec sztuki, która jest no, częścią. Indywidualizm jest bardzo powiązany z poczuciem więzi z kulturą Polski, z pewnym społeczeństwem, z którego wychodzi. Jesteśmy zarówno dla siebie, jak i dla innych. I to w Witkacym jest bardzo mocno podkreślane. Właśnie dlatego, żeby być prawdziwym dla innych, musimy być głęboko prawdziwi dla siebie, żeby nasze społeczeństwo, atmosfera naszego życia, społeczeństwa, naszej kultury była przesycona prawdą. Musimy być głęboko prawdziwi w swojej twórczości, autentyczni w swoich działaniach. To jest sens indywidualizmu Witkacego. Poszukiwanie bezwzględnej prawdy o sobie dla innych, ponieważ jesteśmy zarówno dla siebie, jak i dla innych i powiedziałbym, że staramy się być sobą przede wszystkim dla innych. To jest zadanie, które się wyczuwa z postawy Witkacego wobec społeczeństwa, do którego ma wiele zastrzeżeń, które nie jest tak, że w ogóle nie był doceniany. Adolf Nowaczyński po premierze Nowego Wyzwolenia w reżyserii Karola Borowskiego i Wariata i Zakonnicy w reżyserii Aleksandra Węgierki w Teatrze Małym w roku 26 pisze, że to jest przejaw czegoś naprawdę, naprawdę wielkiego ten Witkacy, że to jest prawdziwy geniusz, który się miota jak lampart w klatce i że to jest materiał na wielkiego symfonistę, jak pisze. Nowaczyński notabene tylko o Wyspiańskim pisał bezwzględnie dobrze, natomiast siał razy swoim rówieśnikom dosyć ostro. Witkacemu też nie oszczędził ich, niemniej przy okazji tej premiery mówił o wielkim artyście, a wielkość artysty, także zdaniem Witkacego, polega na tym, że potrafi być dla siebie i dla społeczeństwa. Narkotyki, niemyte dusze, jego tekst publicystyczny notabene jest przede wszystkim dla innych. Dzieli się
Swoim doświadczeniem.
swoim doświadczeniem, bardzo intensywnie przestrzegając nawet przed pierwszym razem wszystkich, którzy mieliby ochotę poszukiwać innych światów i czegoś innego, oderwania się od tej rzeczywistości przy pomocy tych dziwności naszej rzeczywistości.
Poszukiwać prawdy z Witkacym będzie w tym sezonie Teatr Klasyki Polskiej. Mam nadzieję, że Państwo, że my wszyscy razem z tym teatrem, jego dyrektor profesor Jarosław Gajewski był moim Państwa gościem. Bardzo serdecznie dziękuję.
I ja pani dziękuję. Serdecznie dziękuję państwu i zapraszam do Teatru Klasyki Polskiej.
Proszę śledzić repertuar tego teatru. Jest w internecie. Wiem, że na najbliższe spektakle Niemyte dusze, Narkotyki Anny Kękuś już nie ma biletów, ale na pewno w kolejnych miesiącach coś Państwo znajdą. Bardzo dziękuję również za dzisiejsze spotkanie. Pierwsze od 6 do 9. Spędziliśmy wspólnie te 3 godziny w gronie Magdalena Wojtulanis, Katarzyna Fitzwilliams, Tomasz Szachowski, który przygotował muzykę i mówiące te słowa Katarzyna Hagmajer-Kwiatek. Do usłyszenia.